No i Damian, jak się czujesz?
No wyśmienicie.
Święcie? Nie boisz się?
Mhm. Czego mam się bać? Z tego względu, że jest to podróż mojego życia, nie?
Nie ciągnij go.
Witamy serdecznie. Dziś mamy poniedziałek. Zostało nam trzy dni do odlotu do Meksyku. Tutaj jest moja cała rodzinka. Co byście chcieli powiedzieć?
Dzień dobry.
Będzie, będziecie tęsknić?
My będziemy tęsknić.
Tak?
Ja będę płakał przez, przez tyle, ile tatusia nie będzie, to na każdy dzień raz będę płakał.
Razem z mamą, nie?
Tak.
No.
Tylko czekaj, czy ci łez wystarczy.
To dobra.
No to zobaczymy.
Alma.
Oliwierek będzie płakał za tatusiem, czy nie?
Ej!
Chyba dobrze będzie.
Także jutro, y, jutro, dzisiaj się pakujemy. Jutro po pracy y, wyjeżdżamy do Lublina naszą truskaweczką. Y, tam spędzimy noc, nie całą noc, bo około godziny... Oliwierek nie szarp. Około godziny drugiej w nocy y, wyjeżdżamy na lotnisko do Warszawy. Także jutro jeszcze postaram się coś tam szybciutko nakręcić. Bądźcie z nami, trzymajcie się. Hej. Papa.
Papa!
Oliwierek, papa.
Do widzenia!
To jest nasza rezerwacja w Posadzie Chichen Itza w Meksyku, w Cancún. No ale wylatujemy o godzinie dziewiątej dziesięć, szesnasta trzydzieści jesteśmy w Cancún i przylot, wylot mamy dwudziesta pięćdziesiąt dziewiętnastego listopada z Cancún, powrót czternasta pięć w Warszawie na lotnisku Chopina. No jesteśmy już w Zamościu, ciśniemy sobie elegancko. Jesteśmy na obwodnicy na Lublin. Zaraz będziemy przejeżdżali koło firmy, tam gdzie firmy Dach Expert, tam gdzie pracuję. Tatuśko w dobrej formie. Jest ok, uśmiech na twarzy. Lecimy, chcę wam pokazać firmę, w której pracuję, w której sprzedaję najlepsze pokrycia dachowe na Lubelszczyźnie. A nie wiem, czy nawet nie w całym naszym kraju. Już się zbliżamy, jeszcze kawałek prostej. No i wypatrujemy. Tutaj mieści się firma Dach Expert, w której pracuję. O, ciemno trochę, kiepsko widać, ale jakieś banery są. No i tutaj już sobie wylatujemy całkowicie na Lublin.
No i właśnie dotarliśmy do Lublina, do mojego brata, Skre- sklep spożywczy Zebra. Proszę bardzo. I tutaj będziemy nabierali nasz temacik na wylot. Proszę tatuś, proszę do przodu. Tutaj proszę zobaczyć, sklepik fajny. Ale tak, najbardziej interesuje nas tutaj ten asortyment.
Jakie chcecie te? Nie, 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 nie tego, nie nagrywaj.
O! Patrzcie, co jest.
No, no co chcecie?
Co chcemy? Wszystko. <laughs> Wszystko po jednej sztuce. Nie no, weźmiemy sobie po jednej seteczce. O, jaka promocja, pięć trzydzieści. No, żołądkowa gorzka złota. I w Meksyku sobie taką właśnie to złotą gorzką wypijemy. Poprosimy dwie sztuki.
O tej chcecie, tak?
Tak. No i co? Widzimy się na lotnisku. No hej. Także witamy na lotnisku. Dotarliśmy. Chciałem wam pokazać, jak zajechaliśmy na parking naszą truskawką, ale same takie fury super same, że trochę wstyd. No i pan nas zabrał z parkingu. Zawiózł nas bezpośrednio na, na lotnisko, nie? Także idziemy się rozejrzeć, co i jak. Tata uśmiechnięty. Tak? No. Zaraz sobie jakieś piwko tam laśniemy. No i czekamy. No to lecimy. Myślę, że jeszcze coś postaram się nakręcić. Bądźcie z nami przez trzynaście godzin w samolocie, a potem w Cancún.
No i tak wygląda prawdziwy Meksyk, nie? Dobra, spadamy, bo tu jest zajebisty tłok. Później opowiem wam coś więcej na temat tego pięknego, dzikiego kraju. Noc nieprzespana, cały lot. Mamy godzinę, która jest tata? dwudziesta dwadzieścia. A my jesteśmy bez noclegu i nawet nie wiemy, w którą stronę podążać. Tak naprawdę. Jesteśmy w centrum Cancún. Cóż, szukamy jakiegoś kościoła pewnie. Może nas przekimają. Trzeba biegać. Jak prawdziwy gringo. Tata se idzie oczywiście w podkoszulku i ma wyczesane. Ja to już nawet nie wiem, jak się nazywam, ale jest kiepsko. Siemka. Właśnie wstaliśmy. U nas w Cancún jest godzina e, siódma. W zasadzie praktycznie całą noc to ja nie spałem, gdzieś tam z przerywnikami. Eee, bo kręcił się ktoś koło naszego pokoju, a bynajmniej tak mi się wydawało. Do tego non stop ktoś się śmiał. To godzina jakieś, nie wiem, trzeciej, trzeciej nad ranem i tak jak dzisiaj słyszycie, o, znowu się zalewają śmiechem. Więc nie mogliśmy nawet zamknąć pokoju, więc zrobiliśmy tak, tata zrobił taki patent, wsadził klucz między drzwi a futrynę. I gdyby ktoś wchodził, to klucz spadnie i zaalarmuje nam. Oczywiście jakieś najpotrzebniejsze rzeczy typu, typu pieniądze pod poduszkę. No i co, ogarniamy się na szybko, pakujemy. Spadamy z tego burdelu, bo jest okropnie. Lecimy dalej. No więc kończymy pakowanie i zaraz udajemy się na dworzec autobusowy A D O. Sprawdzić połączenia na Isla Mujeres. Patrzcie, pokażę wam coś ciekawego. Drzwi od łazienki, takie pseudo drzwi. Jak fajnie. Uderzałem o umywalkę. O. Wszystko oszczędnie tak zrobione, że szok.
Muszę wam powiedzieć jeszcze, że w nocy, gdzieś około drugiej w nocy, e, dzwonił do mnie jakiś meksykański numer telefonu. E, natomiast e, nie zdążyłem e, odebrać, to było dosłownie z dwa, trzy sygnały. E, I tak zastanawiamy się, czy przypadkiem e, nie zgłosiła ta posada nasza Chichen Itza cała, której nie mogliśmy znaleźć i nikt nie mógł nam pomóc jej znaleźć, a adres był błędny, błędny, bo w deklaracjach podaliśmy, że tam będziemy e, przebywać, że tam się zatrzymamy. E, miejmy nadzieję, że to nie federalni z Meksyku dzwonili do mnie. Dlatego zbieramy się i uciekamy stąd jak, naj, jak najszybciej. Tata już jest praktycznie gotowy. Dopina, dopina plecak. Dzisiaj biorę hiszpańskie rozmówki ze sobą, które znalazłem, bo wczoraj to rozmawialiśmy w językach świata, no ale jakoś daliśmy radę. Mój plecak też już jest gotowy, stoi sobie tam. Nie wiem, czy jeszcze, ale padał deszcz wczoraj wieczorem i w nocy. Miejmy nadzieję, że przejdzie i będzie ładna pogoda. No, nagraliśmy wam filmik, którego nie odtworzymy, ponieważ mieliśmy podłączony, podłączony do robienia zdjęć ten kabelek i prawdopodobnie nie, nie uda się. Także nie wiem, czy zauważyliście, co chwilę jeżdżą taksówki, trąbią do nas, żebyśmy którąś sobie wynajęli, ale my idziemy z buta. Na razie mamy moc, jest rano, godzina ósma, więc idziemy sobie z buta. O, jakiś meksykański stary pick-up Nissan. No i tak wygląda Meksyk. No to je, jedziemy sobie teraz do Puerto Juarez z panem taksówkarzem za osiemdziesiąt pesos. Nie wiem, czy to drogo, czy nie, ale, ale nie chciało nam się szukać. Pan nas wiezie, tata z tyłu. Jak tam się czujesz? Dobrze. Zajebiście tu jeżdżą. Komu, komu się pierwszemu uda. Także jak będziemy w Puerta, to się odezwę. Na razie, trzymajcie się.